No i co ja mam tu mówić teraz? Potworek, idź stąd, no pra- proszę. Czy ja mam zasnąć? Oho! No to nic, najwyżej to przyspieszę, jakby za długo tam łaził. <clears throat> No. Poszedł, dobra. Spoko. Eee... Tu już chyba nic więcej nie ma. Zobaczymy, czy idzie tu wejść. Kanał. Nie. Okej, to teraz przeczyścimy naszą strzykawkę, bo jest brudna. Spirolem. I już jest czysta. Ha. Dobra. Lecimy stąd. A znowu mi coś pierdolnie tutaj? Nie, tym razem nie. Okej, ale teraz muszę do tego gościa się znowu dostać, więc zrobimy takiego trika, że sobie poskaczemy po krześle, bo nie chcę w te lasery się wrąbać. I właśnie tu się przyda obracanie. Dobra, ale uda mi się to przeskoczyć? Tak, dobra, spoko. A jak przejdzie zaufana w krew, to potrzebujemy krwi tego ziomka. Dajcie mi to lepiej, bo nie chcę się wrąbać. Okej. Mamy krew. Jest, możemy wejść do środka. Okej, jesteśmy. Co my tu mamy? Witamy w schronie. Tak się ten przedmiot nazywa? Tak. <laughs> Aha, płyta C D z napisem. Dobra, e, notatka. Spóźniłeś się, przykro mi. Dziś spakowaliśmy, dziś spakowaliśmy się i wyruszyliśmy. Minęło już sześć miesięcy od chwili, gdy skoleciliśmy tę fortecę i rok od kiedy uwolniliśmy wirusa Turngate. Jasnym jest, że nikt nie przyjdzie nam z pomocą. W głosowaniu zdecydowaliśmy, by podjąć próbę ucieczki przez stare szyby kopalniane, ponad którymi wybudowano ten ośrodek. Zaraz po tym, jak zaczęły się kłopoty, jeden z naukowców podjął próbę ucieczki tą drogą. Co prawda od tego momentu nie dał znaku życia, ale nic nie wiadomo. Wynik głosowania były następujące. Oś... Wyniki głosowania powinno być. Były następujące. osiem osób za, trzy, trzy za przeciwko. Za przeciwko. trzy przeciwko. Każdemu, kto się tu znajdzie, radzę robić, zrobić to samo. W bazie nie ma więcej niż kilku ocalonych i liczba ta wciąż się kurczy. Znikają, tracą rozum lub zostają zarażeni. Należy pójść kanałami, a stamtąd do kopalni. Musimy spróbować wydostać się na powierzchnię, a później wyruszyć przez śnieg i lód. Nie ma innego wyjścia. Możliwe, że zabiją, zabije nas niska temperatura, ale to i tak lepsze niż skończyć jak Grey.
Jedyną osobą, która wciąż może być na terenie ośrodka, jest Howard. Howard. To w pewnym sensie nasz przywódca. W kuchni, którego zamienił na... Kuch... W kuchni, którą zamienił na biuro, tłumaczył jakieś stare teksty i w końcu stwierdził, że wie, jak pokonać wirusa. Kilka tygodni temu wyruszył, by wprowadzić swoje plany w życie. Od tamtej pory nie dał znaku życia. Widocznie mu się nie udało. Amabel Carlito, zastępca szefa kuchni. Okej. Okay. Eee, tutaj widzimy naszą kopalnię, w której wcześniej się... W której wcześniej łaziliśmy. Okej. Wstawaj. Lecimy tutaj zobaczyć, co tu jest. Oho. Coś już tam na dole biega. Środki przeciwbólowe. Bateryjki. Eee. Jumpuj. No. Nic. No i tu też nic. Okej, teraz tak. To jest beczka z łatwopalnym... Z benzyną dokładnie. Wiem, że tak wiem wszystko teraz na początku, ale na przykład kumplom pokazywałem tą grę i pamiętam początek prawie, praktycznie na pamięć, tutaj do tego momentu gdzieś. Później już tak nie będzie. Więc e, zapalamy. A powiem wam w ogóle, dlaczego to zapalam. Bo tutaj piszę, że drzwi w przypadku zagrożenia się otworzą, a zagrożenie, a tu mamy czujnik dymu. Dlatego musimy zapalić to i dać to pod czujnik dymu, żeby otworzyło się drzwi, bo będzie zagrożenie. Takie małe wytłumaczenie zagadki. <laughs> Dobra. No dawaj. No działaj. Hej, woda. No patrzcie, co za chamstwo. O, patrzcie, Dan- Filip jest odporny na ogień. O, pal się. A czy... No co jest, kurwa? No pozdrowienia z Syberii, nie? Czekajcie, może gdzie indziej. Tu? A może to są czujniki, no ale przecież widać, że to to woda ma wypuszczać, nie? O! Ale świetna woda, normalnie niszczycielska. Aha, to nie był czujnik, to była lampka. Ale ze mnie debil. Dobra. Tutaj nic nie ma. O, talerze. Możemy rzucać talerze. No, chodź tu. Woo! No dobra, co my... Nie chcą się otworzyć. Oho. Patelnie spadają tutaj nawet w penumbrze.
Okej. Okay. Bateryjki mamy. Yy, nic. A w lodówce? Kepucz. Dobra, kepucz skończony. Już parówek sobie nie zrobię. Okej. Talerzyki. Piekarnik. No, nic nie ma tu ciekawego. A w tych? O, artefakt. Artefakty są po to, żeby... Trzeba ich zebrać dwadzieścia bodajże w czasie całej gry. Wtedy dostaniemy kod do takiego pliku, co w grze jest Super Secret Exe. Ale to sami sobie zobaczycie, co tam jest. A kod sobie możecie na necie znaleźć. No chyba że mi się uda wszystko znaleźć. Bo jak pierwszy raz grałem, to mi się udało znaleźć dziewiętnaście notatek na dwadzieścia i dziewiętnaście artefaktów na dwadzieścia. Więc trochę fail. Dobra, w śmietniku coś jest? Tak, śmieci. Tego się nie spodziewałem. Okej. Okay. No na pewno to odczy-, odczytam, jak to jest odwrócone. O. Filip jest tak dobry, że przepisał sobie tą notatkę do zeszytu. Ale dobra. To przeczytamy ją oczywiście. tysiąc dziewięćset dziesiąty. Uruchomienie północno-zachodniej kopalni ołowiu. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego. Z badań prowadzonych przez pracowników Uniwersytetu Kopenhaskiego wynika, że duża liczba samobójstw może mieć związek wys-, z występowaniem w kopalni pewnych pierwiastków chemicznych. trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Wybuch drugiej wojny światowej. pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Część kopa kopalni ołowiu przekształcona zostaje w brytyjski bunkier dowodzenia. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Zakończenie drugiej wojny światowej. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Oficer dowodzący, dowodzący składa raport na temat odkrycia starodawnego artefaktu podczas rutynowych czynności remontowych. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Północno-zachodnia kopalnia ołowiu zostaje zamknięta. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. W miejscu starej kopalni rusza wydobycie ołowiu i rud żelaza. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Do kopalni żelaza wys-, wysłany zostaje doktor Peters, mający zająć się badaniami występującymi, występuj-, badaniem występującej w okolicy zdefor-, zdeformowanej fauny. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Doktor Peters natrafi na, nad-, na nadnaturalny rozmiar egzemplarza chruścików. dwudziestego pierwszego sierp-, sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. W kopalni dochodzi do poważnego wypadku. Jest wielu zabitych, większość ciał nie, nie udaje się odnaleźć. Prace wydobywcze zostają zatrzymane. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Wieść o wydarzeniach, jakie miały miejsce na Grenlandii, dociera do organizacji Archaic. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. W miejscu opuszczonej kopalni żelaza roz-, rozpoczyna się budowa stacji badawczej schron. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Budowa schronu zostaje ukończona. Na czele załogi stają nadzorca Ben Stafferson, chemik Troy Ret-, Retonsque oraz tłumacz Howard LeFrasque.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Działania prowadzone przez personel schronu zostają rozszerzone na kolejne stanowiska wykopaliskowe, w tym stanowisko B, jaskinię wodną. dwunastego sierpnia, września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Trey Ratenskew zostaje zastąpiony przez Neila Oswalda, odtąd głównego chemika na stanowisku B. szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Na stanowisku B odkryta zostaje substancja sześćdziesiąt trzy oraz artefakt sześćdziesiąt sześć B. dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Stanowisko B zostaje zamknięte z uwagi na obecność wrogo nastawionej fauny. trzeciego marca dwa tysiące dwutysięcznego. Główny zespół wykopaliskowy odkrywa grobowiec Sungate'ów. Prace są kontynuowane, pomimo protestów ze strony Howarda Lefraskew. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące. Tego dnia główny nadzorca Wil-, Wilbur, Wilbur Frisk planuje przeprowadzić dokładne badania wewnętrz, wewnętrzna grobowca Turngate'ów. Okej. Okay. Baterie. I latarka jest. Finally, znalazłeś mi latarkę, która i tak nam nie będzie potrzebna. I kompa mamy tutaj. Napęd C D ROM. A, trzeba, czekajcie, płytę najpierw włożę. Byłoby miło. Okej. Co my tu mamy?
Witamy w stacji badawczej Schron na Grenlandii. Schron to wybudowany w latach siedemdziesiątych samowystarczalny obiekt, mający służyć członkom kasty wywyższonych organizacji Archaik w prowadzonych przez nich poszukiwaniach starodawnej wiedzy oraz w jej późniejszym zabezpieczeniu. Jako nowy członek personelu stacji wiedzieć musisz o podstawowych zasadach. Przestrzegając ich, staniesz się wartościowym pracownikiem Archaik. W schronie znajdziesz wszystko, co niezbędne do komfortowego życia, w tym kantynę, salę gimnastyczną oraz ambulatorium. Oprócz tego szereg laboratoriów chemicznych oraz biologicznych, stanowiska pracy, sprzęt wydobywczy, a także dbającą o porządek ochronę. Z wymienionych na początku korzystać możesz w czasie wolnym, jeśli zaś chodzi o te ostatnie, otrzymasz odpowiedni przydział. Z uwagi na charakter naszej pracy pamiętaj, jeśli poczujesz się źle, zacznie ci się kręcić w głowie lub z jakiegokolwiek innego powodu zaczniesz tracić nad sobą kontrolę, nie zgłaszaj się do ambulatorium. Przywiąż się porządnie do jakiegoś solidnego obiektu. Postaraj się zamknąć szczelnie wszystkie drzwi. Czekaj na przybycie odpowiednio przeszkolonego personelu. W najgorszym wypadku przygotuj się do połknięcia osobistej kapsułki z cyjankiem, którą otrzymasz po zakończeniu niniejszej odprawy. Archaik nie lubi tracić swych cennych pracowników, ale może to być konieczne dla dobra operacji. Jesteśmy pewni, że nasza współpraca ułoży się pomyślnie.
<laughs> Fajne. Taki czarny humor trochę, ale dobra. Okej, zmiany haseł. Ważna informacja. Od czasu oddania do druku twojego przewodnika osobistego zmianie uległy następujące hasła. Drzwi czterysta pięćdziesiąt sześć. Dobra, to jakieś kody mamy. I powyższe informacje są oczywiście ściśle tajne i nie, nie należy dzielić się z nimi innymi członkami zespołu. To zaraz zobaczymy. A wprowadzenie. A to jest to samo, co słuchaliśmy. Okej, to badania T X T.
Czytamy. W trakcie moich badań odkryłem coś fascynującego. Wielokrotnie powtarzałem nadzorcowi, nadzorcy Friskowi, że muszę przeprowadzić dogłębną analizę tekstu, zanim tłumaczenie uznać będzie można za ukończone. Tymczasem on dalej prowadził swoje wykopaliska, za co przyszło mu w końcu zapłacić wysoką cenę. Poziom bezpieczeństwa jest w przypadku tego ośrodka tak wysoki, że poza tymi murami nie istnieje nic, co mogłoby na naprowadzić kogokolwiek na ślad schronu. Nawet centralna kasta archaik nie dysponuje wiedzą na ten temat. Prawda jest taka, że jedynym co łączy to miejsce ze światem zewnętrznym, to są notatki sporządzone przeze mnie wiele lat temu. Od chwili, gdy uwolniony został wirus, co miało miejsce ponad rok temu, nie podjęto żadnej akcji ratunkowej, ani jeden człowiek nie próbował dostać się do schronu. Zanim wirus wydostał się na wolność, wysłałem wiadomość do kogoś zaufanego. Mogę, mogę mieć tylko nadzieję, że mój syn Filip otrzymał wysłany przeze mnie list i zrobił to, o co go prosiłem. Niezależnie od tego, co stanie się na terenie tego kompleksu, mogę być przynajmniej spokojny, że po tym miejscu nie zostanie żaden ślad, a skrywane tu tajemnice zostaną pogrzebane na wieki. Wieloletnie doświadczenie nauczyło mnie, by nie by przykładać zbyt wielkiej wagi do pojedynczych odkryć, ale informacje, które trafiły ostatnio w moje ręce, mogą mieć ogromne znaczenie, nie tylko dla nas tutaj, ale także dla całej ludzkości. Wczes- wcześnie rano zamierzam poszukać ochotników, którzy zechcieliby wyruszyć ze mną do tej części schronu, gdzie szaleje wirus. Pewnie nikt się nie zgłosi, ale i tak zapytam. Najpierw skieruję się do biblioteki. Co, co robić dalej, zdecyduję później. Wierzę, że moje odkrycie może nam pomóc. Jeśli się mylę, pewnie nie uda mi się przedostać, nawet przedostać przez część mieszkalną. Pomyśleć tylko, że porzuciłem rodzinę dla jednego faktu, dla tej organizacji. Co jest bardziej przerażające? Fakt, że poświęciłem coś temu tak blisko moje, memu sercu, czy to, że przez ani sekundę nie żałowałem podjętej decyzji? Howard Lafrescue, główny tłumacz. Dobra. Teraz musimy otworzyć te drzwi tu. Dlatego... Jaki one kod mają? No czekajcie, może te te drzwi? Nie. Eee, to fajnie. A, dwieście trzydzieści sześć, dobra. Sprawdzimy jeszcze raz. dwieście trzydzieści sześć, jeden jeden sześć siedem. Dobra, jest. No zamknij okno. Okej. To lecimy tutaj, chyba te drzwi to są. Tak, to te. No odsuń się. Mamy tu woreczki, flarę. Woreczki? Ale wory. Yeah. Dobra, to też są wory same. Wór i wór i nic więcej. Tu nic nie ma. A pod tą skrzynką mamy drabinkę.